Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku opowiem i pokażę wam, jak wbiłem Ticka na dwudziestą piątą rangę, ale oczywiście zanim to, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu ranga, a ja przypnę wam serduszko. A więc ja już, słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać, jak widzicie, ja już tą dwudziestą piątą rangę na Ticku mam wbitą, także teraz opowiem wam, jak wyglądało wbijanie tej dwudziestej piątej rangi oraz pokażę wam powtórkę gierki, w której tą dwudziestą piątą rangę na Ticku wbiłem. A więc jak widzicie, właśnie wystartowała powtórka gierki, w której wbiłem Ticka na dwudziestą piątą rangę, a więc jak widzicie, wbiłem go na dwudziestą piątą rangę na trybie duo, no a w mojej drużynie był Bull. No i na początku tej gry, jak możecie zauważyć, Bull zebrał pierwszego Power Cubesa, ja w tym momencie właśnie zniszczyłem kolejną skrzynkę, no i e, zebrałem drugiego Power Cubesa. E, przeatakowałem tutaj, jak widzicie, też e, ogólnie pierwsze osoby e, w tej gierce. E, pierwsza drużyna, co ciekawe, już zginęła, także cztery drużyny pozostały e, w grze, e, więc tak to właśnie tutaj wygląda i w tym momencie byłem właśnie po prawej stronie mapy, no i sprawdzałem tutaj krzaki, e, czy nie ma tutaj żadnych przeciwników, ale jak widzicie, właśnie tutaj pokazał mi się w tym momencie Spike, którego prawie już pokonałem, w tym momencie jeszcze do niego strzeliłem, no i właśnie został on w tym momencie przeze mnie pokonany. Także okej. Okay. Jak widzicie, tutaj oczywiście sprawdzałem sobie dalej krzaki, czy aby na pewno tutaj nie ma kolejnych jakichś przeciwników. No i w tym momencie, jak możecie zauważyć, po lewej stronie był Bo, z którym właśnie teraz tutaj e, walczę. E, więc e, w tym momencie właśnie go tutaj atakuję, odrodził się z jego drużyny właśnie e, też Spike, ale ja pokonałem go ultem e, tego Bo, e, no i z tej właśnie e, ich drużyny został jeszcze Spike, e, którego właśnie teraz też atakuję, ale widzicie, Spike tutaj e, uciekł lewą stroną. Cztery drużyny cały czas pozostały w grze, e, ja oraz Bull mamy sześć Power Cubesów, e, także jesteśmy tutaj teraz na dole mapy, ja tutaj oczywiście sprawdzałem e, krzaki na środku mapy, żeby zobaczyć, czy tutaj są przeciwnicy, czy ich nie ma, ale jak widzicie, no tutaj tych przeciwników akurat po tej stronie nie było. Na górze widać y, Bo, po lewej stronie też jest y, Doge, właśnie z drużyny tego Bo. No i tutaj, jak widzicie, po prawej stronie też pokazała nam się kolejna drużyna, czyli Buzz oraz Chester. No i tutaj właśnie w tym momencie wszyscy są mniej więcej na środku mapy, cztery drużyny cały czas pozostały. W tym momencie Buzz mm, użył ulta na Spike'a, no i właśnie ten Spike został przez niego pokonany, trzy drużyny już pozostały w grze, także okej, w tym momencie nawet już dwie drużyny pozostały i mamy w tym momencie wielkie starcie, niestety Bull z mojej drużyny zginął, ja w tym momencie tutaj e, rzuciłem e, ulta, no i został e, właśnie dzięki temu ultowi pokonany e, Buzz. W tym momencie walczę tutaj z Chesterem, który ma trzynaście Power Cubesów, ja mam siedem, użyłem w tym momencie gadżetu, zadałem mu tym gadżetem obrażenia, no i w tym momencie y, odradza się właśnie Bull z mojej drużyny mm, i tutaj przeatakowałem tego Chestera, został on już prawie pokonany, w tym momencie właśnie Chestera ym, pokonaliśmy, no i został tylko Buzz do pokonania, yy, no i w tym momencie właśnie został on też pokonany i mamy pierwsze miejsce. A więc jak widzieliście, w ten oto sposób wbiłem Ticka na dwudziestą piątą rangę, a więc ja już, słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać tego filmu, także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No a w tym filmie to już by było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!